Witam was wszystkich, jestem Królik, a dzisiaj chciałem wam zaprezentować top dziesięć darmowych shooterów online. Materiał ten jest zrealizowany dla portalu M M O R P G kropka net kropka p l. Miejsce dziesiąte. PlanetSide dwa. PlanetSide ma to do siebie, że jest jedną wielką rozwałką. To jedna z tych gier, gdzie doświadczymy za darmo bitew o rozmiarach tych z Battlefielda trzeciego. Ujrzymy tutaj trzy frakcje, które walczą o kontrolę nad obszarami i zasobami. Warto zagrać, jeśli komuś nie przeszkadza dość toporny system strzelania, przynajmniej taki był dla mnie. Miejsce dziewiąte. Brickforce. Co może powstać z połączenia gry M M O i Minecrafta? Pewnie niektórzy z was odpowiedzieli EverQuest Next, ale nie o tym teraz powiem. W Brickforce postrzelamy się w świecie wokseli, który możemy stworzyć sami, ponieważ do gry dołączony jest edytor umożliwiający tworzenie własnych map. Jeśli w Minecrafcie brakowało wam kałachów oraz krwi, to pozycja odpowiednia dla was. Miejsce ósme. Global Agenda. Gra ta to połączenie science fiction, R P G oraz shootera. Biegamy tutaj po polach, ekspiąc i zwiększając level postaci. Dużą rolę także odgrywają uniki, więc gra daje nam możliwość pokazania swojego skilla. Do dyspozycji mamy parę klas. Assault specjalizujący się w ciężkim uzbrojeniu, Medic leczący drużynę, Robotic obsługujący tarcze i osłony, Recon, czyli taki swoisty rogal, ma tryb skradania się et cetera. Miejsce siódme. Battlefield Play for Free. Produkcja, która zwiększyła swoją popularność na tym, że ma przedrostek Battlefield z przodu. Gra nawiązuje znacząco do drugiej części serii tych pierwszoosobowych strzelanek. Wybierzemy jedną z czterech klas i zawalczymy o dobre staty i coraz wyższy level. Gra fajna, lecz w czasach, kiedy Battlefield trzy kosztuje grosze, lepiej zainwestować jednak w niego, a nie grać w grę darmową, którą psują jednak mikropłatności. Miejsce szóste. Battlefield Heroes. Kolejna gra w zestawieniu, która zwiększa popularność na nazwie Battlefield. Jest to gra zainspirowana pewną grą produkcji Valve, którą pewnie każdy szanujący się gracz zna. Mamy do dyspozycji trzy klasy: Commando, Soldier i Gunner. Każda ma inne bronie oraz różni się paroma rzeczami. Są też różne tryby, takie jak C T F czy Team Deathmatch. Niestety w grze są mikropłatności, które z lekka psują zabawę darmowym graczom, ale i tak warto spojrzeć.
Miejsce piąte. Ghost Recon Online. A w sumie Ghost Recon Phantoms, ponieważ wraz ze startem pełnej wersji gry twórcy zmieniają nazwę. Zbudowana lekko na popularności serii Ghost Recon, ale też niekoniecznie. Gra ma fajny system chowania się za osłonami, który daje satysfakcję z zabicia wroga. Jeśli jesteście fanboyami serii Ghost Recon, to trzeba do gry podejść z dystansem, ponieważ jest to luźnie związane ze serią. Miejsce czwarte. Warframe. Gra T P S w klimatach science fiction, w której pokierujemy skarpetogłowymi? Przynajmniej tak wyglądają na pierwszy rzut oka. Gra działa na zasadzie instancji, nie chodzimy tutaj po świecie, lecz wybieramy z menu instancję, na którą chcemy iść i gra dobiera nam graczy. Tych instancji jest sporo, ponieważ mamy planety, a na każdej planecie na oko piętnaście dungeonów. Warto spojrzeć, jeśli lubicie fajną siekę i chcecie pograć razem ze znajomymi. Miejsce trzecie i zarazem brązowy medal dla Team Fortress dwa. Gra wspomniana wcześniej, niekwestionowana czołówka gier F P S. Ostatnio troszkę traci na popularności przez to, że wyszło wiele dobrych produkcji, ale i tak warto w to zagrać. dziewięć grywalnych klas, różniących się mechaniką, ogromnie rozbudowany system achievementów, przez co mamy mobilizację do dalszej gry. Wiele trybów, tej gry nie można przegapić, absolutnie trzeba w to zagrać. Miejsce drugie srebrnym medalem lecą dla Skill Special Force dwa. W recenzji dałem słabą ocenę, ale na dłuższą metę po dłuższym zastanowieniu żałuję. Żałuję, ponieważ gra jest dobra i ma fajny klimat. Cheaterów jest tutaj sporo, ale do tego się trzeba przyzwyczaić. Spójrzcie na obecną scenę C S A jeden sześć, połowa ludzi cheatuje, ponieważ nie ma już co robić. Więc jeśli znudzi wam się C S jeden sześć, a nie podoba wam się Source i Global Offensive, to polecam. Dobra gra do wyskilowania. Miejsce pierwsze, złoty medal, najwyższy stopień podium oraz tytuł najlepszego darmowego shootera wędruje do Blacklight Retribution. Pewnie większość z was powie, Blacklight? Ta gra, w której co krok gra woła od nas pieniądze? Tak ta. Produkcja według mnie ma tak świetny klimat, że gdyby była płatna, skusiłbym się na jej zakup. A zresztą po każdym meczu dostajemy złoto, więc jak nazbieramy go sporo, to możemy kupić część do broni, czy nawet broń na stałe. Może i zbiera się dla niektórych dość sporo, ponieważ na jedną część zbieramy około dziesięć godzin, ale co to jest dziesięć godzin w dobrej grze F P S? Poza tym w grze nie spotkacie kamperów, każdy gracz co chwilę może spojrzeć przez ścianę i zerknąć, gdzie są wrogowie. Jeden z lepszych pomysłów, jakie widziałem w grach tego gatunku. Powiem troszkę kontrowersyjne słowa, jest to taki Titanfall dla ubogich. Możemy tutaj pokierować robotem, który jest dużo silniejszy od graczy poruszających się pieszo. Generalnie to trzeba zobaczyć.
Dzięki wam za obejrzenie naszego zestawienia. Jeśli chcecie więcej, dajcie suba, zerknijcie także na m m o r p g kropka net kropka p l po więcej newsów ze świata gier M M O.